Witam serdecznie na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałbym Wam przedstawić pakiet powitalny dla nowych graczy forbet. Tak, mamy nowy pakiet powitalny. Jeżeli ktoś nie ma konta, a chce się zarejestrować, fajnie, link do rejestracji w komentarzu pod filmem, a wtedy macie różne promocje na start. Zakład bez ryzyka, tak jest, właśnie mamy tutaj zakład bez ryzyka, zwrot 100%, także fajnie na konto bonusowe, oczywiście do 1000 zł aż, także jeżeli Wam nie wejdą kupony do 1000 zł, macie zwrot do 1000 zł, także super. Bonus od depozytu, także drugi depozyt macie do 2000, podwojenie, tak? Właśnie dostajecie drugie 2000 i wystarczy raz obrócić po kursie 2, także super. I macie także 30 dni grania bez podatku, wystarczą 3 typy po kursach 1,30, czyli treble, 3 zdarzenia trzeba wybrać po 1,30 minimum kurs i gracie sobie bez podatku. Takie właśnie mamy promocje dla nowych graczy forbet. Polecam. Jeżeli nie macie konta, możecie sobie pograć. Macie na to fundusze dla zabawy. Bardzo fajna okazja teraz, bo mamy euro. Ktoś, kto lubi się pobawić w granie, postawianie i ma na to kasę, warto spróbować, bo dużo możecie zyskać, tak jak tu wspominałem. Zakład bez ryzyka, bonus od depozytu i 30 dni bez podatku. A my lecimy do typów. Witam w niedzielę. Mamy kolejny konkurs od forbet. Znowu 50 zł do wygrania. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i minutę pierwsze bramki w spotkaniu Ipswich Town z Manchester City. Macie czas do rozpoczęcia meczu. Przypominam, jeżeli właśnie ktoś trafi, będzie najbliżej pierwszej minuty bramki, pisze do mnie na maila. Mail macie w komentarzu i w opisie pod filmem. Także powodzenia. Moim zdaniem będzie 1-4 dla City. A wy jak sądzicie? Piszcie w komentarzach i bierzcie udział w konkursie. I lecimy z kuponami na dziś. Przypomnę, jak było wczoraj, progresja ładnie siadła. Super, aż 4 bramki w spotkaniu Atalanty z Napoli. Mówiłem, że to overowe drużyny. Taśma, no mecz w Holandii 0-0. Utrecht jednak zamurował. Tak to byśmy mieli komplecik wczoraj, ale ja najbardziej jestem zadowolony zawsze z progresji. Dzisiaj również gramy overek 2,5 bramek i tym razem gramy Ligę Niemiecką. Union się rozkręci i gramy właśnie mecz Unionu na over 2,5 bramek. Myślę, że 3 bramki w spotkaniu Mainz powinny być. Ostatnio Mainz troszkę zaciął się w golach, traci mniej, ale myślę, że to w końcu się obudzi i tutaj właśnie to spotkanie, na takie spotkanie liczę, że tutaj Union z Mainz trochę postrzelają tych bramek i minimum 3 bramki wpadną. Taśma weekendu. Na dziś Gramy 4 spotkania. City z Ipswich. No, Beniaminka jak nie pokonają, myślę, że już City ma swój dołek formy za sobą. Teraz już się odbudował i po prostu będzie gromadził punkty i to duże. I z takim Ipswich na pewno będzie wysokie zwycięstwo nawet. Inter Empoli. Inter idzie po mistrzostwo i myślę, że spokojnie sobie u siebie na swoim stadionie Empoli pokona. No tutaj właśnie kolejne spotkanie w tej Holandii. Ajax mam nadzieję, że mi nie zawiedzie, chociaż tak naprawdę ile ja gram Ajax tutaj na kanale, to Ajax co drugi mecz to zawala. Mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Co ciekawe, wczoraj Lipsk, tak samo dałem remis lub Lipsk, a byłem pewien, że Lipsk wygra. 3-0 prowadzili w Bundeslidze wczoraj, a się skończyło 3-3. No także niesamowita historia, takie wtrącenie tutaj właśnie co do wczorajszych typów. I ostatnie spotkanie to jest towarzyskie spotkanie Rakowa Częstochowa z, ja to zawsze mówię VTK, bo to jest węgierski zespół i myślę, że tutaj sobie spokojnie 3 bramki padną, mecz towarzyski, Raków trochę się otworzy, nie będzie grał o wynik, no bo nie trzeba. I 3 bramki w spotkaniu towarzyskim w tym spotkaniu padną. Liga węgierska też jest overowa i myślę, że tutaj 3 bramki wpadną. Tak, chciałem jakiś inny typ wybrać, bo ciężko dzisiaj coś wybrać na typy, na taśmę. Tyle w ramach progresji taśmy. Bierzcie udział w konkursie, trzymamy kciuki za progresję, a taśma to taki dodatkowy fan dla mnie. Ostatnio mieliśmy fajnie, 2 tygodnie temu wszystko wchodziły taśmy, a tym razem mamy czarną serię. Zawsze jeden typ nie wchodzi, ostatnio 3 aż tamtą niedzielę, ale mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Trzymajcie się do soboty, cześć!